Tadeusz Nowak spoglądał na swoje pole z niepokojem. Sześćdziesięcioletni rolnik z okolic Lublina przez całe życie uprawiał tę ziemię, którą odziedziczył po swoim ojcu. Jesienne słońce oświetlało złociste łany pszenicy, ale w sercu Tadeusza nie było spokoju. Wczoraj otrzymał oficjalne pismo z sądu. Bogaty deweloper Marek Kowalski pozwał go o część ziemi graniczącą z jego posesją, twierdząc, że granica została nieprawidłowo wytyczona czterdzieści lat temu. Nie mogę stracić tej ziemi, mruknął do siebie Tadeusz, składając pismo i chowając je do kieszeni zniszczonego swetra. Jego dłonie, spracowane i poznaczone bliznami lat ciężkiej pracy, lekko drżały. Miał tylko skromne oszczędności, a adwokaci byli drodzy. Następnego dnia Tadeusz udał się do lokalnej biblioteki. Kiedyś studiował prawo na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, ale musiał przerwać naukę, gdy jego ojciec zachorował. Teraz postanowił odświeżyć swoją wiedzę. Bibliotekarka pani Jadwiga z uśmiechem przywitała starszego mężczyznę. Dzień dobry, panie Tadeuszu. Co pana dziś do nas sprowadza? Mam problem prawny, pani Jadwigo. Muszę się dokształcić, odpowiedział, zdejmując czapkę. Przez następne dni Tadeusz zagłębiał się w kodeks cywilny, prawo własności i precedensy sądowe. Robił notatki swoim starannym pismem w zeszycie, który kupił w miejscowym sklepie. Jego syn Piotr, przyjeżdżający na weekend z Warszawy, był zaskoczony. Tato, może jednak zatrudnijmy adwokata. Nie musisz sam walczyć. Synu, nie mamy na to pieniędzy, odpowiedział spokojnie Tadeusz. Poza tym nie ma lepszego obrońcy niż ten, który walczy o swoje. Gdy pierwsze posiedzenie sądu miało miejsce w chłodny październikowy poranek. Gmach sądu rejonowego w Lublinie onieśmielał Tadeusza. Wszedł niepewnie do sali, ściskając teczkę z dokumentami. Deweloper Kowalski siedział już przy stole z dwoma eleganckimi adwokatami. Sędzia Andrzej Wiśniewski spojrzał na Tadeusza z ledwo ukrywaną pogardą, gdy ten przedstawił się jako osoba występująca bez pełnomocnika. Panie Nowak, czy zdaje sobie pan sprawę z powagi sytuacji? To nie jest proste postępowanie, powiedział sędzia, poprawiając okulary. Tak, wysoki sądzie, jestem świadomy, odpowiedział spokojnie Tadeusz. Gdy Kowalski i jego adwokaci przedstawiali swoje racje, sędzia kiwał głową z aprobatą. Kiedy przyszła kolej Tadeusza, sędzia westchnął niecierpliwie. Proszę krótko, panie Nowak, sąd ma jeszcze inne sprawy.
Tadeusz wstał powoli, a potem zaczął mówić. Jego głos, początkowo cichy, stopniowo nabierał pewności. Cytował odpowiednie przepisy, przytaczał precedensy, wskazywał na dokumenty. Sędzia Wiśniewski stopniowo prostował się na krześle, a jego wyraz twarzy zmieniał się ze znudzonego w zaskoczony. Dlatego też, Wysoki Sądzie, artykuł sto siedemdziesiąt dwa Kodeksu Cywilnego jasno stwierdza, że nabyłem tę ziemię przez zasiedzenie, nawet gdyby pierwotny podział był nieprawidłowy, co nie miało miejsca, jak wynika z map katastralnych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, które załączam jako dowód, zakończył Tadeusz. W sali zapadła cisza. Adwokaci Kowalskiego szeptali między sobą. Sędzia Wiśniewski odchrząknął. Ogłaszam przerwę w posiedzeniu. Wrócimy za tydzień. Gdy Tadeusz wychodził z sali, usłyszał, jak jeden z adwokatów pyta drugiego, kim on jest, skąd on to wszystko wie. Sędzia Andrzej Wiśniewski siedział w swoim gabinecie, przeglądając akta sprawy Nowak kontra Kowalski. Coś w sposobie, w jaki ten stary rolnik przemawiał, nie dawało mu spokoju. Te precyzyjne cytaty z kodeksu, ta znajomość procedur, to nie było normalne dla kogoś, kto całe życie spędził na roli. Zadzwonił do swojego asystenta. Sprawdź mi proszę wszystko o Tadeuszu Nowaku. Chcę wiedzieć, kim on jest. Tymczasem Tadeusz wrócił do swojego skromnego gospodarstwa. Usiadł przy starym dębowym stole w kuchni, który pamiętał jeszcze czasy jego dziadka. Anna, jego żona od trzydziestu pięciu lat, postawiła przed nim talerz gorącej zupy. Jak poszło? Zapytała, siadając naprzeciwko. Sędzia myślał, że jestem tylko głupim starym rolnikiem, odpowiedział Tadeusz z delikatnym uśmiechem. Ale chyba go zaskoczyłem. Anna położyła dłoń na jego ręce. Zawsze żałowałam, że musiałeś przerwać studia. Byłbyś wspaniałym prawnikiem. Tadeusz westchnął. Takie było życie, kochanie. Ojciec potrzebował pomocy, a potem przyszły dzieci, kredyty. Ale nigdy nie żałowałem. Mieliśmy dobre życie. Następnego dnia asystent sędziego Wiśniewskiego położył na jego biurku teczkę. Co to? Zapytał sędzia. Informacje o Tadeuszu Nowaku, jak pan prosił. To ciekawa historia. Studiował prawo w Lublinie. Był jednym z najlepszych studentów na roku. Musiał przerwać na trzecim roku, gdy jego ojciec zachorował. Potem przejął gospodarstwo i nigdy nie wrócił na studia. Ale znalazłem coś jeszcze ciekawszego. Sędzia Wiśniewski przeczytał dokument i zbladł. Trzydzieści lat temu, jako młody adwokat, reprezentował klienta w sprawie przeciwko ojcu Tadeusza.
Sprawę wygrał, używając technicznego kruczka prawnego, który był co najmniej wątpliwy etycznie. Rodzina Nowaków straciła wtedy znaczną część ziemi. W dniu następnej rozprawy sala sądowa była pełna. Wieść o rolniku, który bronił się sam i zaimponował sądowi, rozeszła się po okolicy. Tadeusz wszedł spokojnie, kiwając głową sąsiadom, którzy przyszli go wesprzeć. Sędzia Wiśniewski wyglądał inaczej, poważniejszy, bardziej skupiony. Gdy wszyscy zajęli miejsca, przemówił. Przed kontynuacją chciałbym oświadczyć, że rozważyłem wniosek o wyłączenie mnie z tej sprawy ze względu na potencjalny konflikt interesów. Szmer przeszedł przez salę. Tadeusz wyprostował się zaskoczony. Trzydzieści lat temu, jako adwokat, reprezentowałem stronę w sporze przeciwko rodzinie pozwanego. Dlatego zgodnie z artykułem czterdziestym ósmym Kodeksu Postępowania Cywilnego wyłączam się z prowadzenia tej sprawy. Gdy sędzia Wiśniewski minął Tadeusza, wychodząc z sali, zatrzymał się na moment. Pan naprawdę studiował prawo, prawda? Zapytał cicho. Tak, odpowiedział Tadeusz. I nigdy nie przestałem się uczyć, panie sędzio. Nowym sędzią w sprawie została Barbara Kamińska, znana ze swojej uczciwości i dokładności. Kowalski i jego prawnicy zmienili strategię, próbując teraz dowieść, że dokumenty Tadeusza były fałszywe. Atmosfera w sądzie była napięta. Panie Nowak, zwróciła się sędzia Kamińska do Tadeusza. Strona przeciwna kwestionuje autentyczność map katastralnych, które pan przedstawił. Jak pan to skomentuje? Tadeusz spokojnie wyjął z teczki kolejny dokument. Wysoki sądzie, przewidziałem taką możliwość, dlatego zwróciłem się do Archiwum Państwowego o poświadczoną kopię tych map. Oto pismo przewodnie z pieczęcią archiwum oraz uwierzytelniona kopia. Jeden z adwokatów Kowalskiego podniósł się gwałtownie. Wysoki sądzie, to niedopuszczalne. Strona przeciwna nie poinformowała nas o tych nowych dowodach. Panie mecenasie, odpowiedział spokojnie Tadeusz, zgodnie z artem dwieście siedemnaście K P C dowody mogą być zgłaszane przez cały czas trwania procesu. Poza tym nie są to nowe dowody, a jedynie potwierdzenie autentyczności już przedstawionych. Sędzia Kamińska skinęła głową. Pan Nowak ma rację. Dowód zostaje dopuszczony. W przerwie rozprawy Marek Kowalski podszedł do Tadeusza na korytarzu. Kim pan jest do cholery? Żaden rolnik nie zna się tak na prawie. Tadeusz spojrzał mu prosto w oczy. Jestem człowiekiem, który kocha ziemię i sprawiedliwość, panie Kowalski, i nigdy nie lekceważę przeciwnika ze względu na jego wygląd czy zawód.
W tym samym czasie w kancelarii adwokackiej w Warszawie syn Tadeusza, Piotr, rozmawiał ze swoim szefem. Chcę wziąć urlop, panie mecenasie. Mój ojciec walczy o naszą rodzinną ziemię. Słyszałem o tej sprawie, odpowiedział starszy adwokat. Mówią, że jakiś rolnik z Lubelszczyzny sam broni się przed deweloperem i robi wrażenie na sądzie. To twój ojciec? Piotr kiwnął głową z dumą. Tak, kiedyś studiował prawo, ale musiał przerwać. Teraz wykorzystuje tę wiedzę. Jedź do niego i powiedz, że jeśli będzie potrzebował pomocy, nasza kancelaria jest do dyspozycji. Bezpłatnie. Nieczęsto spotyka się taką pasję do prawa. Tymczasem sędzia Wiśniewski nie mógł przestać myśleć o sprawie. Wieczorem zadzwonił do swojego dawnego profesora, emerytowanego wykładowcy prawa. Profesorze, czy pamięta pan studenta o nazwisku Tadeusz Nowak? Studiował około czterdziestu lat temu. Nowak? Oczywiście, że pamiętam. Jeden z najzdolniejszych studentów, jakich miałem. Napisał fenomenalną pracę o prawie własności ziemi. Miał zostać moim asystentem, ale nagle przerwał studia. Wielka strata dla nauki prawa. Sędzia Wiśniewski zamknął oczy. Tak, wielka strata. Nadszedł dzień ostatniej rozprawy. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Byli tam sąsiedzi Tadeusza, dziennikarze z lokalnej gazety, a nawet studenci prawa, którzy usłyszeli o niezwykłym rolniku prawniczym geniuszu. Tym razem Tadeusz nie był sam. Obok niego siedział jego syn, Piotr, w eleganckim garniturze. Kowalski wyglądał na zdenerwowanego, a jego adwokaci przeglądali gorączkowo dokumenty. Sędzia Kamińska weszła na salę. Proszę wstać, sąd idzie. Po zajęciu miejsc sędzia przemówiła. Po rozważeniu wszystkich dowodów i argumentów sąd jest gotów wydać wyrok w sprawie Nowak kontra Kowalski. Tadeusz poczuł, jak dłoń syna ściska jego rękę. Sąd oddala powództwo Marka Kowalskiego w całości. Ziemia, będąca przedmiotem sporu zgodnie z prawem, należy do pozwanego Tadeusza Nowaka. Dodatkowo sąd zobowiązuje powoda do pokrycia kosztów postępowania oraz zwrotu kosztów poniesionych przez pozwanego w wysokości określonej w załączniku do wyroku. W sali rozległy się oklaski. Sędzia uderzyła młotkiem. Proszę o spokój. Gdy emocje opadły, sędzia Kamińska dodała, sąd pragnie również podkreślić wyjątkową znajomość prawa wykazaną przez pana Nowaka, która zasługuje na uznanie. To rzadki przykład obywatela, który mimo braku formalnego wykształcenia prawniczego potrafił skutecznie bronić swoich praw.
Po rozprawie, gdy Tadeusz wychodził z sądu w otoczeniu rodziny i przyjaciół, zauważył stojącego z boku sędziego Wiśniewskiego. Mogę prosić na słowo, panie Nowak? Zapytał Wiśniewski. Tadeusz podszedł do niego. Chciałem przeprosić, powiedział cicho sędzia. Za sposób, w jaki pana potraktowałem na początku i za to, co zrobiłem trzydzieści lat temu w sprawie przeciwko pana ojcu. Tadeusz patrzył na niego przez chwilę. Każdy z nas popełnia błędy, panie sędzio. Ważne jest, żeby umieć się do nich przyznać. Uczy pan teraz w lokalnej szkole, prawda? Pomagając dzieciom z prawem? Tak, uśmiechnął się Tadeusz. To tylko podstawy, ale może któreś z tych dzieci zostanie kiedyś prawnikiem. A co z panem? Zapytał sędzia. Nigdy nie żałował pan, że nie dokończył studiów? Tadeusz spojrzał na swoją rodzinę czekającą na niego. Żonę, syna, synową i małe wnuki. Życie to wybory, panie sędzio. Ja wybrałem ziemię i rodzinę, ale prawo zawsze było moją pasją. I jak widać, uśmiechnął się, nigdy nie jest za późno, żeby z niej skorzystać. Trzy miesiące później sala wykładowa na Wydziale Prawa Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie była wypełniona studentami. Dziekan przedstawił gościa specjalnego, Tadeusza Nowaka, który miał wygłosić wykład o praktycznym zastosowaniu prawa własności. Niektórzy z was mogą się zastanawiać, co robi tu prosty rolnik, zaczął Tadeusz, spoglądając na młode twarze. Cóż, chciałbym wam opowiedzieć historię, która pokazuje, że prawo nie należy tylko do tych, którzy noszą togi. Prawo należy do każdego z nas. A w ostatnim rzędzie, niezauważony przez nikogo, siedział sędzia Andrzej Wiśniewski, uważnie słuchając każdego słowa.